Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Sensei, a to jest World of Warcraft. Dzisiaj sobie zagramy w Mists of Pandaria. Oczywiście zagramy sobie Pandarenem, yy, mężczyzną, ale jak widzicie, mam Station Edition, więc Monka jeszcze nie mam. Ale sobie zagramy i pokażę wam, jakby ktoś był ciekawy. Zagramy sobie, no nie wiem, na przykład yy, Hunterem. Dobrze. Stwórzmy sobie szybciutko postać. Yy... O, nie wiem, o tak może. Yy... Bardzo fajne tutaj wybory są twarzy na przykład. A taka zwyczajna. A jakiś fryz fajny sobie weźmiemy. Yy... Ten może i broda, bo ja nie wiem czemu, ale l- lubię brody. Dobra, tak damy i nazwiemy go Luzak. O, dobra, to może jakoś Hunteros? Hunterox. No. No to gramy. Co mogę wam opowiedzieć o tym? Cudna grafika. Ale to chyba zależy od komputera. No u mnie zaraz zobaczycie, jaka jest. Później tak, yy, zobaczycie, jakie questy są, bardzo, bardzo fajne questy są. Yy, no i tak, jeżeli chodzi o Monka, to Monk jest bardzo fajną postacią do Holy, według mnie, ponieważ i do tanka, Holy i tank, bo bardzo dużo postaci gra nią teraz, bo już widziałem. O, no to zobaczmy sobie filmik. Po prostu ja sobie zakupiłem lepszą kartę graficzną i trochę RAM więcej, więc inaczej to wygląda u mnie teraz. O, tam sobie ćwiczą. No i już.
Teraz to jest bardzo mało osób. Jak ja byłem o północy, kiedy wyszło, to nie dało się w ogóle tej misji zaakceptować. Było chyba ze setki graczy. Testowało, wszy-, gra, wszystko testowali. Monków, nowe postacie. No super, super było po prostu. Dobra, no to idziemy sobie zrobić jakieś misje. Widzę ten... Dobra, ubierzmy sobie. Będę ciut szybciej je robił, bo mniej więcej wiem, yy, co trzeba robić, bo już grałem. Mam tutaj już Warriora, dwudziesty level prawie. Dobra, mm, co my tu? Aha, te worki treningowe. Jeszcze Pandarenem Hunterem nie grałem. Fajnie widzę, fajnego monka ma się na początku takie, tego żółwia. Fajnie to wygląda. Ym. A co jest? Żółw. Dobra. Ten skill mi się podoba na początku, takie oszołomienie. To jest fajne. Dobra, to idziemy zakończyć. Nie będę robił serii, że będę chodził nim tam ileś tam leveli, tylko po prostu pokażę wam początki yy, w mopie. O, dobra. Ubierzmy sobie. Jak to w kombacie? No kurde. Mm. Turtle. Turtle. Bardzo szybko rozwala Hunter, i... ale poczekajcie. Dobra. Ale od razu mówię, że, że ja gram Warkiem y, Pandarenem. Jakby ktoś chciał zagrać, dołączyć się do gry, to jestem na Defias Brotherhood. Tam gdzie Rock gra, jak się ktoś orientuje, kto to jest, a na pewno się orientujecie, bo wątpię, żeby ktoś go nie znał. Dobra. O, zobaczmy.
Teraz to, się, to jest fajna, luźna gra, ponieważ widzę właśnie, że niewiele osób jest za. Wtedy to po prostu niby fajnie, że tak dużo, a z jednej strony fajnie, że tak dużo gra, a z drugiej to po prostu naprawdę o questa to nic, tylko za, tylko po prostu szarpali się wszyscy o questa. Dobra, pójdziemy sobie. O, jest tutaj. I z nim będziemy mieć do dwunastego levelu, on będzie za nami chodził, no zresztą sami zobaczycie. No i jest level drugi. Ubierzmy sobie to, co zdobyliśmy. Gdzie teraz? Aha, pamiętam. I teraz na górę. Dobrze pamiętam? Dobrze. Hmm. O, jest. No i tyle, jeżeli chodzi o ten quest. Dobra, gdzie on jest? Tu jest. O, hmm. Dobra. Zau... Dostaliśmy coś? A, nie. Dobra, to zrobimy sobie ten quest. I dojdę do... Zaraz wam pokażę, gdzie i tam zakończymy. Jeszcze przed zakończeniem pokażę wam troszeczkę tych nowych dance, yy, takich wiecie, yy, na przykład jak on tańczy, jak się śmieje, bardzo fajne to jest. Ło, żeby mi go nie zabili. Znaczy nie pokonali. Szybko trzeba. No i proszę. O, pora, y, polecam wam Pandarię robić, bo bardzo fajne misje są na Pandarę na dwunastego, a później musicie wybrać albo Aliansie, albo Horda. Dobra, zakończymy sobie tutaj nad takim mostkiem. Podowa-, potowarzyszy nam, widzę, jakiś monk. Rauksiu. Tu trenują, jak widzicie, w-, prawie w, w różnych miejscach. Strasznie często. To daje efekt taki. Tutaj widzicie, jaka jest grafika, jak skonstruowana jest ta, ten kontynent Pandaria. Mi się podoba. Dobra, tu pójdziemy. Quest dziesiątego. Hunter Rocks.
No i tak zakończymy sobie gdzieś tutaj. No, popatrzcie. Albo tu tak na skalę. Dobra. Tak, po, troszeczkę wam pokażę tych. Na przykład Ruda, Sleep. Hm, fajnie to wygląda. Taka gleba. Yy, śmiech, co mi się podoba bardzo. I taniec, co epicko tu zrobili po prostu. Hm. Mistrzostwo. Jeszcze wam pokażę kurczaka. Oj, poczekajcie. Hm. Jeszcze strong. No i dobra, i zakończymy sobie, myślę, tutaj, na widok tamtej tej. A więc tak, jeżeli się podobało, to subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie. A więc tak, mam nadzieję, że zachęciłem was do wyboru Pandarena. No i co, trzymajcie się, cześć.